Jeśli mamy odbudować zaufanie do władz, musimy zacząć od pełnej jawności wydatków. Dzień dobry, nazywam się Konrad Tkaczyk i jestem radnym gminy Lesznowola oraz członkiem Komisji Rewizyjnej Gminy Lesznowola. dwudziestego dziewiątego września pod kancelarią premiera powiedzieliśmy tak dla Centralnego Rejestru Umów. C R U to nie tylko transparentność, to przede wszystkim praktyczne narzędzie, które koryguje wydatkowanie publicznych pieniędzy. Dlatego apeluję, wprowadźmy C R U bez limitów kwotowych. Progi to zasłona dymna. Skoro i tak mieszkaniec ma prawo uzyskać dane z umowy, używając dostępu do informacji publicznej, to po prostu publikujmy te umowy, zamiast produkować niepotrzebną biurokrację. Pełnienie mojej funkcji jako radnego pokazuje, dlaczego jest to kluczowe. Sprawa byłej naszej wójt Marii Jolanty B W pokazuje znacznie poważniejszy problem. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego została ona ponownie skazana, chociaż wyrok ten jest nieprawomocny. Postawione zarzuty dotyczyły zawarcia niekorzystnej umowy dla gminy oraz umarzania podatków, co wyrządziło szkodę gminie na poziomie miliona trzystu tysięcy złotych. Sąd ponownie nakazał naprawienie szkody poprzez zapłatę miliona trzystu tysięcy złotych na rzecz gminy Lesznowola. To kara o bezprecedensowej wysokości. Uderzające w tej sprawie jednak jest to, jak niewielu mieszkańców o tym wie. To dowód, że na poziomie samorządowym wciąż brakuje pełnej transparentności. Pełna jawność od pierwszego dnia, od pierwszej złotówki to rozsądna cena za skuteczną kontrolę społeczną. To jedyna droga, by pieniądze publiczne były wydawane w sposób efektywny i zgodny z rzeczywistymi potrzebami mieszkańców. Pozdrawiam z Magdalenki i życzę miłego dnia.